I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze szóstki z bossa. Dzisiaj będzie mój nieulubiony boss. Vortex. Na mapie takiej, dosyć łatwa mapka, bardzo długa, super. I takie są zasady. Ciekawe dlaczego jest, no i tak, dlaczego jest no na armacie tak jest no 5, 3, 5, 5 na armacie, ciekawe dlaczego. I tak, i jeszcze zanim zaczniemy sobie bossa, to sobie zmienię farmera na tego farmera, więc zrobimy jakąś zmianę. W ogóle napiszcie mi w komentarzach, jakiego lubicie farmera, tego kosiarza, czy tego farmera z bananem. Ja akurat lubię tego i tego, ale sobie zmienimy farmera. Chciałem sobie zmienić farmera. Więc tak, więc zaczynamy. Zostawcie na samym starcie łapeczkę w górę, jak wam się spodobał odcinek. I subskrypcja na kanale, bo lecimy po 300 widzów i komentarz. Jak będzie jakiś fajny komentarz, to wam przypnę serduszko pod komentarzem. Jak będzie jakiś fajny. No i dobra, jeszcze mamy tyle kasy. No, zobaczymy, kto wyjdzie. Ciekawe, żeby wreszcie można używać Benjamina, tak jak nie... No, na poprzednim bossie nie można było w ogóle Benjamina używać. A sobie zrobię sobie tutaj Benjamin sobie tutaj dam. Schowam sobie go tak po prostu. No i tak. No i zaczynamy tego bossa. Ja będę sobie tutaj takie kółko farmił. To jest takie... A właśnie, jeszcze trzeba włączyć autostarta, żeby mi automatycznie dawało. Ja chyba zrobię cięcie za chwilę, albo dobra, jeszcze. Chwilę sobie z wami po farmie, później zrobię może cięcie, bo to jest trochę nudne. Tu się nic takiego nie będzie działo w sumie, więc... Wstawimy tutaj inżyniera w tym miejscu. Inżynier jest bardzo dobry. I później będziemy się pod trapa, więc... Także no. W ogóle zauważyłem, że wam się strasznie podobają odcinki z bossów, są bardzo fajne oceny, cieszy mnie to. Bardzo no, nie, no pod jednym, no, jak robiłem pierwszą premierę z odcinka z bossa, to było aż chyba 15 łapek albo 12, już nie pamiętam. I bardzo fajnie się spodobało. Bardzo wam się podobają. Napiszcie mi też w komentarzach, czy wam się podobają dalej odcinki z bossów, jak robię. Mi się to fajnie nagrywa i gra, więc... Bo zauważyłem, że bardzo fajnie się podobają wam się po prostu te odcinki. Się czasami nie mogę się czasami wysłowić.
Także ja wam zrobię cięcie i zobaczymy się w sumie na bossie. Dobra, jestem z powrotem. Jest 5 rundek do bossa. Ja sobie polepszałem farmę. I no, powiem szczerze, mam fajny, ten farmę też jest fajny. Także... I za chwilę będzie boss. I mi się wydaje, że Dart ma, że wystarczy, no, postawić tego, nie? Ale zobaczymy. W sumie. On chyba to w sumie tutaj będzie boostował raczej, więc... Już tak trochę średnio. Chyba że nazbieram... Wiecie co? Ja kupię sobie na pierwszy tier, bym kupił Elite Defendera, jakby się udało zbierać w sumie. O, jak nam się udało zbierać na Elite Defendera, to by byłoby super. Więc... Będziemy zbierać na Elite Defendera. Tak, bym właśnie pokonał tego bossa, no po prostu Elite Defenderem. Tylko żeby uzbierać teraz właśnie na Elite Defendera. W ogóle przypominam, że ten boss przyspiesza balony. Może jak sprzedam? Czekajcie, kurczę. Wiecie co, raczej sobie... O nie. No, chyba nie, jednak nie Elite Defendera kupimy. Kurde. Dobra, to jednak będzie trzeba kupić sobie po prostu tą ninja małpkę postawić. W tym miejscu może. Dajmy w tym miejscu. Postawmy ninja małpkę i ona powinna załatwić sprawę. I postawimy sobie jeszcze armaty, jak są... Aha, pod te nie można, dobra, to... Poszedłbym pod armaty. Może mi nie zboostuje, zobaczymy. Ale mnie zboostowało to, no kurde. Czekajcie. To damy po prostu... No właśnie dlatego nie lubię tego bossa. To damy po prostu... Dalej po prostu damy. To wiem nawet, gdzie mogę dać. Dam sobie po prostu... O, dam sobie po prostu dalej bumeranga. Dobra, tutaj sobie damy po prostu bumeranga. I to będzie najlepiej. Najlepsze, co może być. Ulepszymy.
No, trochę mi się wydostanie. No, troszkę się wydostało, ale trudno, trudno. Tutaj damy sobie jeszcze to. Kurde. To będzie trochę ciężkie. No może się uda, zobaczymy. Sprzedaję teraz i daję tutaj. Dobra, udało się. Nie wiem, dlaczego ja taki problem miałem z pierwszym tierem, nie rozumiem tego. To było trochę dziwne, no ale trudno. Dobra. Tu można sprzedać? A może tego nie będę sprzedawał. Dobra, więc teraz tak, dalej, dalej farmimy. Posprzedaję w sumie, to można posprzedawać. No i kupujemy teraz ten tier. Cyk. Kupuję teraz to. I na kolejny tier raczej będę sobie kupywał Elite Defendera. Powinien mi wystarczyć na drugi tier. Ja bym też w sumie spróbował Bruganera dać. Gdzieś w tym miejscu. No zobaczymy. Jestem ciekaw, czy nam się uda w ogóle wygrać. Raczej nam się uda wygrać tego bossa, zobaczymy. Nekromanty sobie to postawię, bo będzie, żeby nie było tak ciemno, dobra, żeby było... Bo trochę mi się wydostaje, powoli mi się troszkę wydostaje, ale trudno. Ja dam sobie też drugą. Ulepszę nam tak po prostu, żeby mi wybijała przebicie. Dobra. W ogóle tego Elite Defendera bym dał gdzieś w tym miejscu. W tym miejscu się na pewno nie uda, niestety. Ale się w tym miejscu uda, dobra.
Dobra, wstawmy sobie po prostu, że Defendera i sobie za chwilę będziemy... I damy sobie jeszcze alchemika do tego, w sumie. Dam sobie... Dobra, no i daję, ulepszam, dobra. Teraz pyk. Ulepszam alchemika. I ulepszam to po prostu, dobra. To chyba nam powinno wystarczyć. Zobaczymy. W sumie. W sumie, bo się szybko porusza, no to wiecie. No, jest ciężko. Jest bardzo ciężko. No kurde, no. O, za szybko się porusza ten boss. No to będzie ciężkie. Muszę coś jeszcze dodać chyba. Musiałbym chyba coś dać jeszcze, a może tego kleja damy? Po prostu zobaczymy, czy to nam wystarczy. Jestem ciekawy. Dałbym tu jeszcze tak shootera? W tym miejscu. Tak shootera dam. Dobra, kurde. Ale mi dużo przeszło niestety. Dobra, muszę trochę wydać na defensywę. Trochę dużo, bo strasznie się te balony przedostają niestety. O kurde, no. No i leci właśnie ten duży rush, no i... Dobra. Kurde, jak ja mam to obronić? O masakra! Co jest?
Czekajcie, dajcie mi pomyśleć. Jak to obronić? Czekajcie, ja sobie... Czekajcie, za chwilę wrócę. Wiecie co, widzowie? Wkurza mnie ten boss. Więc muszę się wspomóc, wiecie czym. Wspomogę się po prostu double cash modem, bo ja tyle już kasy straciłem, manki do rarków, tyle straciłem, że to jest... Wiecie co? Wspomogę się po prostu tym. Może to pomoże, ale jak nie, to mi się już nie chce mi się już tego bossa nagrywać. Nie, no to jest... Ja tyle spędzi... Nie no, żeby tak... Kurde. Tak mnie wkurza ten boss. To jest najgorszy boss, jaki może być. Najgorszy boss. Tak mnie wkurza ten boss. Już nie mam cierpliwości do tego bossa. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy teraz. Spróbujmy sobie szybciutko po prostu dać, nie wiem w którym miejscu nawet, w tym. W tym miejscu spróbuję dać po prostu, dobra. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Później najwyżej wyłączę, jak pokonam go bossa. Sorry, no, sorry, przepraszam was, że musiałem to, że używam tego, ale już nie daję rady, już nie mam cierpliwości do tego bossa, więc musiałem to użyć. Także no. Może nam się uda teraz, zobaczymy. Jakby się teraz udało zbierać na tego, no to. Bo szybciutko. Dawajcie, szybko, szybko, szybko. Dobra, mamy. I teraz armaty są dobre na tego, nie? To tutaj może dam armaty. Bym kupił tutaj to. Szybciutko jakoś. No nie wiem, kurde. Mamy? No dobra, mamy już. Dobra, super. O, dużo mi przychodzi, dalej mi. Przychodzą balony niestety. Teraz tak, kolejna armata. To sobie kupimy, szybciutko. Dobra, przynajmniej tak shooter dalej atakuje. To jest plus. Dobra. Kupuję kolejnego. I teraz tak, kupimy sobie tutaj Monkey Village, kupmy. Podmy. Dobra. Mamy. Może się teraz nam uda.
Kurde. No niech to, no nie. Słuchajcie, muszę... Zużyję to. No ja wiecie co, ja już nie mam siły do tego bossa. Musicie mnie zrozumieć, że ja tak wspomagam się. Także... Dobra. Nie mam szczerze po prostu siły do tego bossa. Szczerze powiem. Dobra. Dobra, udało nam się. To trochę nieuczciwie, ale... Także, dobra, teraz może włączymy. Jak będę miał problemy, to sobie po prostu będę włączał double cash mode'a, więc... O, nie, dobra. To ja nie wiem, czy ja chcę robić elitarnego. Dajcie mi znać, czy byście chcieli elitarnego, to ja nie wiem. Ale ten boss jest niefajny, więc... Dobra, więc zagramy, dobra, gramy dalej. Ech, dobra, spokojnie. No i teraz tak, no i teraz sobie kupuję Monkey Police. Wstawiam, dobra. Teraz na kolejny tier nie wiem właściwie, czy bym nie kupił druida po prostu, albo wiem, Mada najlepiej. Nie. Tu sobie jeszcze postawię może najwyżej, dobra. No zobaczymy. Masakrycznie jest ten tier jest, nie no, ja powiem wam szczerze, napiszcie mi w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony boss, znaczy jakiego, nie wiem, jaki jest wasz ulubiony boss i jaki jest wasz, którego nie lubicie bossa, bo ja po prostu nie lubię Vortexa. To jest najgorszy boss, jaki może być. Najtrudniejszy moim zdaniem, więc napiszcie mi w komentarzach, jaki jest wasz nieulubiony boss albo ulubiony. Jestem ciekawy. Ja sam może już... Dobra, będę powoli zbierał, no. O, tu sobie damy może to. Tu sobie kupię to. Dobra, pod Marketplace'a. Teraz ulepszamy, dobra. Teraz sobie to zbieramy do, wiecie do czego.
Cyk, kolejna faremka. Ja wam zrobię cięcie, zobaczymy się na kolejnym bossie w sumie. Jestem z powrotem 3 rundki do bossa. No i tak, teraz sobie wyłączymy autostart. W ogóle źle postawiłem tego, niestety. Dobra, no i za chwilę będziemy mieć Mada, będziemy mieć już za chwilę. W ogóle te są zwiększone, no więcej się płaci, bo to jest większy, no to jest po prostu trudność jest no, zmieniona, no i jest więcej. To też ciężej na tym bossie jest, bo jak jest. O, no i teraz po prostu dajemy tutaj Mada i sobie jeszcze Elite Defendera postawię w sumie. Czemu by nie? Czemu by nie Elite Defendera też postawić, więc... Dobra. No i tak. No i dobra, teraz robimy... Postawię sobie jeszcze Bruganera jakoś tutaj w tym miejscu. By boosta używać, dobra, wiem, trochę dużo, troszkę dużo. Zobaczymy, czy nam się uda. Jestem ciekawy. Dobra, pyk mamy. Elite Defendera jeszcze bym dał do tego. Cyk, dobra. Zobaczymy, czy nam się uda, jestem ciekawy. Raczej się powinno udać. Bez żadnych problemów. O kurde! O nie, tylko nie, o kurde, jaki... Ej, nie no, ciężki jest ten boss. Bardzo ciężki. Ja nie wiem, jak pokonać ten rush, co jest? Chyba, wiecie co, dam sobie tego może. Ulepszę. Od piąty tier będzie trzeba ulepszyć, bo on będzie dobry, więc super. Kurczę, no to będzie ciężko. Z elitarnym będzie na pewno ciężko, więc... Szczerze, gwarantuję to. Dobra, teraz powinno już być gładko w sumie. To zobaczymy.
Dobra. Teraz sobie kupimy jeszcze tego. Szybciutko. Dobra, zobaczymy, że nam się... Jest, kurde, nam... O nie, niestety. Szybciutko odnawia się, proszę. Szybko, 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 bo nam przejdzie. Kurde. Dobra, mamy. No nie. Kurde. Nie, tylko nie to, proszę. Wiem, przepraszam, że zużywam to. Dobra. Dobra. Wiecie co, ja teraz... Nie ma żartów. Dobra, ja sprzedaję wszystko. Kupuję to. Kupuję overclocka. Ja nie wiem, czy ja będę nie, ja nie wiem, czy ja sobie poradzę z, wiecie, z jakim... Z elitarnym. Chyba sobie nie poradzimy. To zobaczymy. W sumie. No i dobra, ja teraz kupuję też to. Boostujemy po prostu to, dobra. Sobie też kupię tego bota. No i dobra, teraz ulepszamy sobie po prostu dart małpki. I tak, kupujemy dużo tych tierów. No nie wiem, czy nam się to uda, zobaczymy. Później może bym sprzedał te wszystkie te? No nie wiem, zobaczymy. Cyk. Dobra, więc ja wam zrobię cięcie i sobie po farmie po prostu. Dobra, jestem sobie z powrotem, kupuję Paragon. I teraz, żeby nam... Tutaj postawię go, zobaczymy, jak nam pójdzie. Postawiłem dużo faremek, o, powinno się udać raczej, zobaczymy. Jestem ciekawy.
No będzie boostowane, no niestety, kurczę. Ale Spectre też daje, dobra, więc powinno nam się udać. I na kolejny będę kupował Spectre i to powinno nam wystarczyć raczej. Dobra. Uda się, super. Dobra, jest, udało się. Dobra, więc ja wam zrobię kolejne cięcie, ja sobie będę farmił i zobaczymy się na kolejnym bossie w sumie. Postawię sobie może dwa paragony jeszcze, jakby się udało. Dobra, więc za chwilę się widzimy. Dobra, jestem z powrotem. Zbudowałem paragon, pierwszy poziom, a tutaj jest 41, więc zobaczymy, czy nam się uda. Także dobra. Raczej się powinno udać, bez większych problemów. Dobra, udało się. Uff, dobra, super. Jak wam się podobał odcinek, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję i komentarz. No, powiem szczerze, nieprzyjemny boss. Nie lubię tego bossa. Ale mieliśmy problemy na drugim tierze chyba to było, na drugim tierze i nie wiem, kurde, czy będzie elitarny, elitka, ale zobaczymy, chyba raczej będzie elitka. Zobaczymy, jak nam pójdzie, raczej te same zasady. I tak, i znowu zrobię ankietę, czy mogę, czy używać Double Cash Mode'a. Ja bym zrobił tak, że będę używał Double Cash Mode'a, znaczy, że na początku użyję Double Cash Mode'a, a później wyłączę, zrobimy tak może. Napiszcie, co sądzicie w komentarzu, co sądzicie o tym. Zrobię wam ankietę, czy używać Double Cash Mode'a na chwilę, znaczy, czy używać Double Cash Mode'a, czy nie używać. Więc do następnego odcinka, papa, cześć. Nie lubię tego bossa. Ciężki był, papa, cześć.